Recording. Cześć, naszego wprowadzę odcinku, jak nagrywać e, filmiki z kamerką.
I nagrywać, potem naklikać.
Otóż ja już sobie tutaj nagrałem jakiś filmik i teraz chcę nagrywać kamerkę. No, naklikacie <clears throat> znaczy przed filmikiem jedziecie sobie w e, more i powinniście mieć recording camera. I teraz po prostu mm, naklikać start recording i nagrywacie, potem naklikać stop i zapisujecie sobie gdziekolwiek. O, i proszę, macie swój obraz z kamery. Ja go sobie trochę zmniejszę. I to tyle, ale pamiętajcie, jeśli chcecie nagrywać kamerę, to pierw przed filmikiem musicie wejść tutaj. Mm, recording camera i start nakliknąć. Potem sobie to po prostu skrócicie o tego. O, i już. Recording. I teraz widzicie.
I nagrywać, potem naklikać.
Jak nagrywać. Dobra, więc to było na tyle. Ja się z wami żegnam. To cześć, na razie, subskrybujcie, łapkujcie, nara.